Witam. Jak się masz?
Ok.
Cześć, tu jest Maria. Jesteśmy sąsiadami od kilku miesięcy. Wiesz, kim jestem, prawda?
Nie, nie wiem, jebie mnie to, kurwa. Tu żadna Maria nie mieszka.
Słuchaj, wymieniliśmy kilka spojrzeń, kiedy widzieliśmy się w okolicy i zdobyłam twój numer telefonu, żeby z tobą porozmawiać. Mam nadzieję, że to nie jest problem, prawda?
Ogólnie ten żart nikomu nie wychodzi. Ten żart, kurwa, żartownisiu ci nie wyjdzie, bo kurwa, to nie jest śmieszny telefon, tylko raczej irytujący.
Cóż, to sprawia, że czuję się trochę zawstydzona, ale wydajesz się bardzo interesującym facetem.
No. Jo, to czekaj, patrz, ja ci puszczę coś.
Myślisz, że jestem odważną dziewczyną, mówiąc ci to, prawda?
Ja ci coś puszczę, czekaj, stary. Ja ci coś puszczę, nie? Ja ci kurwa coś puszczę.
<laughs> Okej, słuchaj. Może moglibyśmy spotkać się pewnego dnia na drinku i poznać się nawzajem, bez żadnych zobowiązań. Co byś na to powiedział?
Kurwa, pewnie, ale czekaj, najpierw ci coś puszczę.
Dobrze. Więc jeśli nie masz nic przeciwko temu, dodam cię do mojego WhatsAppa, abyś mógł zobaczyć moje zdjęcie profilowe i wiedzieć, kim jestem. Dobrze? Ale a propos, chciałam ci powiedzieć, że jestem bardzo atrakcyjna.
Oh, the island!